Maryjo Panno Można. Co to znaczy, że Maryja jest Panną Możną? Co to znaczy, że jest tą Virgo Potens? Maryja jest Panną Możną. Maryja jest Virgo Potens, tak jak czytamy w łacińskiej wersji litanii loretańskiej. Jest tą, która ma w sobie niebywałą moc, możność, potencję. Do czego? Do działania? Do aktywności? Na pewno tak. Ale myślę, że możność Maryi to jej bycie Virgo Potens, to bycie nieustannie obecną, to dawanie swojej obecności, to możność, moc, siła, możliwość, by być dla drugiego, tak jak była dla Jezusa, dla Jego uczniów, dla pierwszej wspólnoty. Tak jak jest dzisiaj, kiedy ją wzywamy, kiedy się modlimy. Maryja to jest ta, która umie być. Ma w sobie niebywałą zdolność do bycia i do przyjmowania obecności drugiego. Panna Można. Kiedy myślę o tym, co to dla mnie znaczy, to zastanawiam się, jak ja wykorzystuję swoje możliwości, swoje zdolności, swoje talenty, swoją potencję tego, kim jestem. Czy przede wszystkim do tego, by być, by rozwijać w sobie to, kim jestem, by możność mojego bycia mogła dawać życie także innym. Co to znaczy dla mnie być Panną Możną? Kiedy patrzę na Maryję, uczę się od niej, że jest to zdolność obecności, zwyczajnego bycia, przy i razem z drugim. A ty w czym jesteś możny? Gdzie jest twoja zdolność, ta siła, potencja? Czy wchodzisz w relacje i je budujesz, rozwijasz? A może jesteś bardziej milczący, bardziej jesteś samotnikiem? A może twoja możność to umiejętność dokonywania wyborów, jasnych, klarownych? A może to umiejętność zgody na to, że potrzebujesz pomocy przy tych wyborach? W czym jesteś możny? Gdzie jest twoja potencja? Gdzie jest twoja siła, która sprawia, że twoje życie rozwija się? A może twoją możnością są twoje marzenia, twoje pragnienia, to, do czego dążysz. I to, z czym się, to czym się dzielisz z innymi. A może twoją możnością jest otwartość na drugiego człowieka. To, że kiedy się pojawiasz, to ludziom jest łatwiej, prościej.
Okej.